Cześć, z tej strony Michu i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wykorzystać sztuczną inteligencję do tworzenia prostych prototypów, jak generować prompty, nie pisząc promptów. Więc zaczynamy od samego początku. To, co widzisz, to jest design, który stworzyłem i ten design stworzyłem zgodnie z wszelkimi zasadami, czyli użyłem auto layoutów, użyłem odpowiednich nazw i tak dalej, i tak dalej. Mam podpięte tutaj też komponenty, jak na przykład logo i inne tego typu. I też oczywiście style. I teraz, żeby tworzyć prototypy, bardzo łatwo, ja korzystam z dwóch narzędzi, korzystam z Figma Make'a oraz z Cursora. I dzisiaj skupimy się na tym pierwszym, czyli żeby to wysłać do Figma Make'a, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i wysłać to do Make'a. Make nam się otworzy i załaduje ten konkretny design w oknie promptowym. No i teraz pojawia się największy problem w całym tym procesie, czyli trzeba napisać prompta. Za każdym razem trzeba pisać prompta, uwzględniając pewne warunki brzegowe. Ja pomyślałem, że warto byłoby to sobie usprawnić i w swoim projekcie w Claude stworzyłem asystenta C P O. I ten mój C P O, którego nazwałem Kamil, wygeneruje mi za chwilę pełnego prompta do Figma Make'a albo do Cursora. Ale żeby to się wydarzyło, muszę tutaj wpisać C P O dwadzieścia jeden. Dlaczego dwadzieścia jeden? Właśnie dlatego, że za tą liczbą stoi polecenie generowania promptów pod Figma Make oraz Cursora. Chciałbym, żeby jeszcze to polecenie było wzbogacone, więc dopiszę tutaj, bazując na załączonym designie, wygeneruj prompta, zauważ, że w inputach jest value. Dodajemy ten design, który udało nam się już zaprojektować. To jest dokładnie ten design. I puszczamy naszego asystenta, żeby wygenerował nam dokładnie ten prompt, którego potrzebujemy. W międzyczasie przerwa na wodę. Prompt się generuje, więc czekamy, aż się wygeneruje i wrócę do, do Was wtedy, kiedy już będzie done. No dobra, mój asystent Kamil wygenerował mi kompletnego prompta do Figma Make'a. Więc kopiuję tego prompta, idę do Make'a, wklejam dokładnie to, co dostałem, no i generuję mój prototyp. Teraz oczywiście Figma Make potrzebuje chwilę czasu, aby zbudować ten prototyp.
Jak widzicie, po lewej stronie już zaczęło się dziać, także wracam do Was, jak tylko ten prototyp będzie zbudowany. No dobra, Figma Make wygenerował nam prototyp naszego okienka logowania. No i teraz zobaczmy, czy to działa. Mamy tutaj jakieś value w środku, wpiszmy coś innego. Od razu momentalnie waliduje nam dany element. Wpiszmy hasło. Też, jak widzieliście, jest zwalidowane. Spróbujmy się zalogować za pomocą Google'a, czy to działa. O, w teorii działa, w praktyce nie działa, ale wiadomo, to tylko prototyp. Dobra, spróbujmy to, co mówi Figma, czyli Michał, Cabinly App i logowanie password jeden dwa trzy. OK. Klikamy, zaloguj się. Po raz kolejny coś tam się pojawiło, zalogowanie pomyślnie. Zalogowano pomyślnie, więc generalnie prototyp działa, jest bardzo zbliżony do tego, co było w Figmie. Mamy oczywiście tutaj wszelkie linki i tak dalej. Yy, skaluje się do centrum, także ta wersja webowa działa całkiem dobrze. Tak właśnie tworzę prototypy w Figma Make'u oraz w Cursorze, nie korzystając w zasadzie z pisania promptów, bo te prompty są pisane przez moich asystentów. Dlaczego akurat przez asystentów? Ponieważ mógłbym wykorzystać Claude'a, który jest goły i wesoły, bez żadnego backupu, jeżeli chodzi o dane, natomiast właśnie projekt i właśnie mój asystent jest napakowany odpowiednią wiedzą, jak te prompty ma pisać i na bazie jakich dokumentów. I teraz możesz stworzyć sobie taki projekt, zapakować tam całą bazę wiedzy a propos twojego produktu i generować te prompty, które będą jeszcze lepsze i będą te prototypy jeszcze bardziej jakościowe. Wiadomo, że to nie jest kod produk- produkcyjny, natomiast ułatwia to znacznie pracę i rozmowę na poziomie budowania produktu. Zachęcam do korzystania, a za dzisiaj bardzo Ci dziękuję i zapraszam do moich następnych odcinków. Pa, pa.